Bardzo dużo osób dzwoni do naszego biura z pytaniem, co tak naprawdę to są te czerwone gumy oporowe. Ja w filmach, które dla Was prezentuję, mówię na to czerwone gumy oporowe, a tak naprawdę powinienem mówić 100% lateks, ponieważ jest to 100% lateks bez dodatku żadnych polimerów. I teraz tak, bardzo dużo osób, na pewno bardzo dużo osób kupując ten drążek, od razu chce zacząć ćwiczyć, jest napompowanych, napalonych, chce te wszystkie ćwiczenia przetestować, sprawdzić. I bardzo dobrze, ale należy też pamiętać o jednej podstawowej zasadzie. Nie przeginać pewnych możliwości. Możliwości tego lateksu, tak? Ponieważ jeżeli ćwiczę, to co staram się za każdym razem powtarzać, wykonuję ruch, to pamiętajcie, że minimalna szerokość tego lateksu, żeby Wam wizualnie to powiedzieć, może być minimalna szerokość tego lateksu przy rozciąganiu, to może być około 3 grubości zapałek. Oczywiście ta szerokość może być dużo, dużo, dużo mniejsza i na pewno ten lateks absolutnie nie pęknie, ale to jest takie minimum, które po prostu radzimy po prostu przestrzegać, tak? Nie przeginać możliwości lateksu i nie przeginać przede wszystkim też swoich możliwości. Pamiętajcie o tym, iż najważniejsze jest bezpieczeństwo. Jeżeli będziecie przeginać wytrzymałość tego lateksu, no może być taka sytuacja, tak jak na przykład, nie wiem, może opona w samochodzie pęknąć, tak samo ten lateks, jeżeli na przykład rozciągniecie, nie wiem, do szerokości nitki lub włosa, on może po prostu pęknąć. Dziękuję.